Masz dość wysokich rachunków za energię i hałaśliwych pomieszczeń? Pianka poliuretanowa to proste, skuteczne rozwiązanie. Elastyczna pianka amortyzuje i wspiera w domu. Sztywna pianka – mistrz izolacji i wzmocnienia. Meble, fotele i sofy z komfortową pianką. Materace, lepsze podparcie i sen. Wygłuszenie, mniej hałasu, mniej rezonansu. Dachy, trwała, szczelna izolacja. Ściany, ciągłość warstwy bez mostków. Nieszczelności podbijają rachunki. Standardowa izolacja nie wypełnia kształtów. Pianka P U R rozszerza się i uszczelnia ubytki. Efekt: blokada przeciągów i strat ciepła. Wysoki współczynnik R, świetna izolacja. Odporność na wilgoć i kondensację. Dodatkowa sztywność i trwałość. Strefy wilgotne. Pianka zamkniętokomórkowa. Akustyka i lekkość. Otwartokomórkowa. Zawsze stosuj się do instrukcji i B H P. Duże prace zlecaj fachowcom.